Dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie na kanale Simon Said. Przypominam o obowiązku subskrybowania kanału, klikania dzwoneczek i komentowania. sześćdziesiąty dziewiąty odcinek Datapadu. Ha. Jako że jestem osobą dorosłą i dojrzałą, nie powiem żadnego żartu w związku z tym, albo mówiąc, że nie powiem, już to zrobiłem. Dobrze. Dzisiaj pierwszy numer Star Wars Comics na dwa tysiące dwudziesty rok, o dziwo na okładce oznaczany jako tom siódmy. Zanim jednak powiem coś więcej o samym wydaniu, chciałbym podzielić się smutną rzeczą. Wygląda na to, że Star Wars w Polsce zaczęło umierać. Jasne, filmy się będą dobrze trzymać, bo to mainstream, ale co z innymi mediami? De Agostini zakończyło swój run z kolekcją komiksów, której fanem może i nie byłem, ale podobała mi się część działań wydawcy, ale teraz skupili się jedynie na dwóch kolekcjach na zasadzie masz to i zbuduj, <laughs> w których można z-, wykonać sobie R dwa D dwa i Sokoła Millennium. Na temat serii Star Wars Legendy, którą regularnie omawiałem na kanale, nie ma żadnych informacji od czasu premiery ostatniego tomu trzeciego lipca dwa tysiące dziewiętnastego. Uroboros wiecznie przekłada terminy wydawania poszczególnych książek i correct me if I'm wrong, ale z ośmiu zapowiedzianych książek z-, na dwa tysiące dziewiętnasty, cztery z Legend, cztery z nowego kanonu, dostaliśmy tylko cztery tytuły łącznie, a w obecnym roku wydawnictwo nawet nie bawi się w zdradzanie dat premiery. Tutaj też mam lekki problem do nich, że o ile sam dodruk Legend mi się podoba, winni się raczej skupiać na produkcjach znanych, ale trudno dostępnych, jak choćby dylogii Thrawna, a nie na Plagueisie. A teraz to. Star Wars Comics został prawdopodobnie kwartalnikiem. Najlepsza pozycja ze Star Wars w Polsce ze względu na zawartość, terminowość i cenę została zapowiedziana na maj, nie na kwiecień, jak to było zawsze. Decyzja prawdopodobnie nadeszła nagle i nikt się jej nie spodziewał, bo do druku trafiła jeszcze przedmowa Jacka Drewnowskiego, w której zapowiedział kolejny tytuł na kwiecień. Co może być przyczyną? Obstawiam, że prawdopodobnie za niska sprzedaż, choć do danych Egmontu nikt z nas się raczej nie dostanie. Miejmy jedynie nadzieję, że sytuacja się poprawi, a nie będzie bardziej eskalować. Dobrze, koniec. Bunt na Kalamarze, bo taka nazwa aktualnego wydania, pierwotnie ukazywał się w ramach regularnej serii Star Wars od Marvel Comics w zeszytach czterdzieści cztery czterdzieści dziewięć zatytułowanych Mutiny at Mon Cala od siódmego marca dwa tysiące osiemnastego do dwudziestego trzeciego maja tego samego roku. Za scenariusz odpowiada Kieron Gillen, a za rysunki Salvador Larroca. Okładki wykonywali z kolei Matthew Wilson i David Marquez. Pozostałych artystów jak zwykle macie wypisanych po boku.
Zapraszam do oglądania. Po, nazwijmy to, sukcesie na Jedzie, nasi bohaterowie stają przed kolejnym wyzwaniem. Muszą uzyskać większą flotę dla sojuszu, w związku z tym lecą z admirałem Ackbarem na Mon Calę, by przekonać tutejszego regenta do buntu, co z kolei prowadzi do szeregu mniej lub bardziej nieoczekiwanych zdarzeń. Pierwsza pozycja ze Star Wars Comics na ten rok jest w moim skromnym zdaniu całkiem dobrym startem. Zresztą rzadko w ramach tej serii pojawiały się wyjątkowo słabe historie, co też poniekąd możemy zawdzięczać Marvelowi, który stara się trzymać poziom. Bunt na Kalamarze to historia ciekawa, wypełniona akcją, ale też świetnymi dialogami i masą dobrego humoru. Ale zanim o tym, pogadamy wpierw o jednym żyjącym wśród nas minusie, czyli Salvadorze Larrocce. Nie jestem w stanie uwierzyć, że faktycznie go kiedyś broniłem, że jego prace nie są złe, żeby stanowiły świetne okładki. Teraz, jak mam nadzieję, jestem czytelnikiem trochę bardziej świadomym, który masę komiksów już przeczytał i widzę, jak kiepskie są te rysunki. Mimika twarzy jest przede wszystkim okropna. Wynika to z przeklejania wizerunku z filmów, a aktorzy raczej nie musieli wykazywać całego spektrum emocji na ekranie, przez co artysta jest w ten sposób mocno ograniczony i czasami twarze są kompletnie niedopasowane do sytuacji. Ponadto widać, że Larroca ma folder z szablonami, bo już sporo gęb mi się powtórzyło w identycznym ujęciu z walką o kryształy, co jeszcze bardziej działa przeciwko temu grafikowi. Nie wspomnę nawet o tym, że część twarzy jest kompletnie pozbawiona rys, więc nawet jeśli jakimś cudem mimika w danej chwili pasuje, rujnuje to brak właśnie tych rys. Przynajmniej nie mam zastrzeżeń co do rysowania statków, potworów, planet i takich rzeczy, ale to bohaterowie występują na pierwszym planie. Sama historia jest solidnie wykonanym heistem, co wydaje się dość zabawne, zważywszy na fakt, że ostatni zeszyt Poe Damerona też o tym był. W każdym razie ja tego typu motywy bardzo lubię, więc mi to nie przeszkadza, szczególnie jak są dobrze wykonane. A tutaj jak najbardziej są. Standardowo rekrutuje się osobę o odpowiednich umiejętnościach, dochodzi do paru zwrotów akcji, które przeszkadzają w działaniu głównym bohaterom, ale koniec końców im się udaje. Działają też na mnie bardzo dialogi, są wypełnione emocjami i potrafią przybrać naprawdę poważny, wręcz mroczny ton, skłaniając do refleksji. W komiksie pojawi się kilka kluczowych rozmów o wartościach reprezentujących rebelię, ale też krytykuje się rekrutowanie planet do buntu, które w ostatecznym rozrachunku pozostaną same w sobie w konfrontacji z olbrzymią mocą Imperium. Niesamowite jest też to, jak Gillen balansuje w całości między powagą a humorem. W komiksie pojawia się naprawdę masa dobrych gagów, głównie polegających na postawieniu bohaterów w nietypowej dla nich sytuacji i zmuszeniu ich do nagłego, improwizowanego działania, co naprawdę wychodzi świetnie i w żaden sposób nie zaburza poważnej narracji przedstawionej w książce, komiksie, bo przedstawione sytuacje przeważnie dzieją się w dwóch odrębnych od siebie miejscach. Podoba mi się też, jak Gillen ukazuje ułomność Imperium, jak podatne jest na korupcję, która gdyby nie istniała, w tym zeszycie wszyscy nasi bohaterowie by zginęli, a żołnierze nie byliby nawet świadomi tego, kogo zabili. Jednocześnie wzbudza we mnie trochę mieszane uczucia to, że Han Solo tak beztrosko rzuca granat w kierunku szturmowców, zabijając ich rzecz jasna, i trochę takie jakby to dla mnie jest bezlitosne, szczególnie że nie ma tu żadnej refleksji. Innym elementem rozbudowującym uniwersum jest y, opera, gdzie scenarzysta pomału przedstawiłby nam całą sztukę na, stworzoną na potrzeby Gwiezdnych Wojen, gdyby taka była jego wola. Jednocześnie jest to też komiks ukazujący nam całe spektrum spójnego uniwersum. Gillen mógłby kompletnie olać pracę Jasona Aarona i zacząć pisać serię po swojemu, ale nie. W wielu miejscach odnosi się do prac poprzedniego scenarzysty. Sam komiks z kolei kontynuuje też historię z Płonących Wód, która chronologicznie działa się paręnaście lat temu i była pisana przecież przez innego scenarzystę. Ponadto na kadrach można spotkać postacie z animacji Rebelianci, co wiadomo służy już stricte jako taki mały smaczek dla czytelnika. Hera i Zeb uśmiechają się nawet do nas, ale podkreśla to, że Star Wars nigdy nie było spójne jak teraz, nawet jeśli nie zawsze to tak wygląda. Ulubionym bohaterem tego numeru jest dla mnie trzy P O, któremu scenarzysta dał wbrew pozorom naprawdę sporą rolę i pokazał go od tej kompetentnej strony, wykorzystując wszystkie jego zalety w pełni. Bardzo lubię takie zabiegi, gdy postać, która wydaje nam się bezużyteczna, przedstawia nam się jako ktoś rzeczywiście zdolny do wielu rzeczy. To samo zrobił Solo w drugim zeszycie Poe Damerona, gdzie trzy P O mógł spokojnie przeciwstawić się Terexowi. Tutaj będą spoilery dotyczące komiksu, na górze pojawi się wam dokładny czas, do którego należy przewinąć. Nie wydaje się wam, że pomysł z porwaniem Moffa jest trochę naciągany? To znaczy to, że ma od tak dostęp do tego podwodnego więzienia bez żadnych pozwoleń? Gdyby to było więzienie na Kalamarze, to okej, ale tutaj mam dość mieszane odczucia. Może gdyby to lepiej tak ubrać w narracji? I kończąc tą re- recenzję, naszła mnie taka krótka refleksja. Uświadomiłem sobie, że o ile Jason, a, Jasona Aarona bardzo lubię jako scenarzystę, głównie za jego run w Thorze i całe War of the Realms w Marvelu, tak wydaje mi się, że nawet jeśli tutaj dość broniłem pracy jego w ramach serii Star Wars, dopiero Kieron Gillen pokazuje nam, jak można bardzo wykorzystać potencjał tego uniwersum i myślę, że bardzo mnie cieszy że jednak tutaj zmiana tego scenarzysty na Gillena. Co do samego wydania, to jest jak najbardziej w porządku. Wiadomo, że papier nie jest może mega jakości, ale jest przyjemny w dotyku i szybko się nie zniszczy. Tłumaczył Jacek Drewnowski, więc tutaj nie mam się do czego przyczepić poza drobnymi literówkami, które umknęły edytorom. Bardzo też chwalę to, że koło siebie wydano Płonące Wody i Bunt na Kalamarze, które się uzupełniają. Za dwadzieścia złotych dostajemy sto dwadzieścia cztery strony historii, bardzo dobra cena, w związku z czym polecam Wam do sięgnięcia po to wydanie. Nawet jeśli nie robicie tego na ogół, Choćby tylko po to, by dać Egmontowi sygnał, że chcecie powrotu do dwumiesięcznika i możecie wesprzeć w razie czego wydawcę. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, na razie, niech moc będzie z wami, zawsze.